Witam Państwa. W tym materiale zaprezentuję, w jaki sposób możemy pracować z wykorzystaniem narzędzia Jamboard. Jest to narzędzie wchodzące w skład pakietu Google Suite. Tutaj na stronie szkoły dodałem odnośnik do tego, do dysku sieciowego tak naprawdę wchodzącego do, w skład tego narzędzia. Tak samo tutaj w zakładce Technikum i Branżowa Szkoła Pierwszego Stopnia mamy dostęp do narzędzia G Suite, narzędzia online. W momencie, kiedy klikniemy na ten, otworzy się nasze, nasze konto. Przy czym proszę zwrócić uwagę na to, że wiele osób ma już swoje konto na platformie Google. Korzystamy z, często z maila, z Gmaila po prostu. Tak samo w telefonach komórkowych wiele osób sobie tego nie uświadamia, ale tak naprawdę w momencie, kiedy kupowaliśmy telefon komórkowy z systemem Android, no to tam też zakładaliśmy konto jakieś na, w systemie Google. Natomiast tutaj wszyscy nasi uczniowie i wszyscy nauczyciele mają założone konta oddzielne, dodatkowe i pracują one w domenie z s e i u laziska kropka p l. Dlatego tutaj, jeżeli byśmy włączyli jakąkolwiek przeglądarkę i klikniemy na ten odnośnik, może się otworzyć tutaj dysk, no po prostu nasz dysk sieciowy, który mamy w tej darmowej usłudze. No tutaj musimy przełączyć sobie konto. Ja tu jestem zalogowany już na to konto szkolne. Jeżeli byśmy tutaj tego nie mieli, no to trzeba sobie tutaj dać, po prostu dodać to konto. No i po prostu klikamy tutaj dodaj i ustawiamy sobie te, te parametry, no to w zależności od przeglądarki, z której korzystamy, czy to jest Firefox, czy Chrome, to może troszeczkę inaczej to wyglądać. Ja tutaj przełączę się już na to konto. No i teraz tutaj mamy dostęp do różnych narzędzi. Jeżeli nie byłyby dostępne wszystkie te narzędzia, o których tutaj mówimy w tych materiałach, no to najlepiej wejść sobie na początek na dysk sieciowy, już będąc zalogowanym w tej, na tej platformie. I tutaj w prawym górnym rogu powinniśmy mieć taką dodatkową ikonkę z logiem G Suite. Teraz wiemy, że jesteśmy już na tej komercyjnej wersji oprogramowania i mamy dostęp do wszystkich narzędzi, między innymi właśnie tutaj do tego Classroom. Mamy możliwość zarządzania swoim kontem tutaj. No i mamy tutaj wiele narzędzi, których nie ma w tej podstawowej wersji. Dzisiaj skupimy się na tym narzędziu Jamboard. Jest to bardzo przydatne narzędzie. Jest to po prostu, można powiedzieć, wirtualna biała tablica, czy też tablica interaktywna bardziej. Tutaj w prawym dolnym rogu możemy sobie utworzyć taką lekcję, czy też po prostu no, otworzyć narzędzie.
I tak naprawdę jest to narzędzie, które służy bardziej do pracy grupowej z różnych lokalizacji. Mamy możliwość zalogowania się w tym systemie i pracy. Wiele osób może jednocześnie tutaj tworzyć treści, ale możemy tego, też z tego narzędzia skorzystać właśnie do pracy tak jakby przy wirtualnej tablicy interaktywnej. Tutaj sobie wpiszemy lekcja jeden. No i teraz w jaki sposób tutaj prac-, pracujemy? Po lewej stronie mamy dostępne narzędzia. Nie ma ich zbyt wiele, ale tu właśnie chodzi o tą prostotę i, i to jest największa zaleta tego narzędzia. Tutaj możemy sobie wybrać pisak. Jeżeli mielibyśmy podpięty tablet do rysowania, no byłoby to znacznie łatwiej. Myszką może nie będzie to jakoś super wygodne, ale mniej więcej w ten sposób możemy tutaj sobie zapisywać. I tak naprawdę w momencie, kiedy wielu uczniów tutaj się podłączy do tego systemu, no to wszyscy będziemy mogli jednocześnie tutaj tworzyć. Jest to jednocześnie zaleta, ale też i wada, no bo zawsze może się znaleźć ktoś, kto będzie nam tutaj próbował przeszkadzać. No ale w każdym razie możemy tutaj pisać sobie w ten sposób. Ewentualnie możemy wstawiać też notatki. <clears throat> I teraz możemy sobie taki tekst tutaj gdzieś wstawić, zmienić położenie tego, tego pola. Co jest tutaj też przydatne, możemy wstawiać na przykład ilustracje i proszę zwrócić jak, uwagę, jakie to jest proste. Klikamy sobie tutaj na dodaj obraz. No i mamy na przykład wyszukiwarkę Google. Możemy oczywiście z własnego dysku przesłać tę jakąś ilustrację, ale możemy po prostu sobie kliknąć, nie wiem, na wyszukiwarka grafiki Google, no i wpiszemy tutaj wielokąt. No i mamy tutaj powiedzmy takie zdjęcie, dajemy sobie wstaw. Ilustracja ta jest pobierana, tutaj możemy sobie ją przestawić. Możemy tutaj robić jakieś adnotacje do tego. Jeżeli w tym samym czasie połączylibyśmy się przez jakiś komunikator, czy to będzie Messenger, czy jakiś Hangout, czy, czy Meet wchodzący tutaj w, w skład tej, tych narzędzi, czyli to, co tutaj mamy, Meet, czy chat, czy coś, no to możemy jakby na żywo za pomocą mikrofonu i głośników komentować to, co tu się dzieje, no i prowadzić taką interaktywną lekcję. Teraz co tu jeszcze mamy do dyspozycji? No mamy tutaj jakiś laser, gdzie możemy, no to jest tak jakby wskaźnik, który no po prostu Wskazujemy coś, co tutaj jest stworzona ta treść, jak ona tu wygląda. W związku z tym, no jeżeli byśmy na przykład dali jakiś schemat i poprosili ucznia, żeby w trakcie tutaj teraz naszego spotkania omówił, co na przykład jest na mapie, czy na schemacie, czy na wykresie, no to taki użytkownik może po prostu udzielać odpowiedzi na żywo, kliknąć tutaj ten wskaźnik, no i wskazać, że w tym miejscu mamy kąt jakiś tam i tutaj coś tam się dzieje, tak? Zanim zaprosimy uczniów, możemy sobie przygotować kilka takich, kilka takich stron tutaj, można powiedzieć. Czyli tak naprawdę po stronie nauczyciela jest tutaj zaprojektowanie tych kilku, no nazwijmy to slajdami. Tutaj oczywiście no, możemy sobie różne te ilustracje w, w, możemy różne ilustracje sobie wstawić. <clears throat> No i po przygotowaniu takiego materiału możemy oczywiście udostępnić taki materiał. I tak jak mówię, no, do różnych przedmiotów możemy wykorzystać to narzędzie. Jest to po prostu interaktywna tablica w wersji takiej online, gdzie użytkownicy po prostu logują się do tego systemu, mogą wziąć udział w takiej lekcji. A dodatkowo możemy też to narzędzie użyć w taki troszkę inny sposób. Tutaj możemy też przełączyć się na jakieś inne narzędzia, na przykład marker możemy sobie tutaj wziąć. Możemy, jeżeli no, potrzebujemy wymazać te nasze notatki. Także tutaj mamy dostępną gumkę. No i tak naprawdę możemy z tego narzędzia na dwa sposoby korzystać, ponieważ możemy tutaj sobie kliknąć na te trzy kropeczki i mamy tutaj coś takiego jak pobierz jako plik P D F, czyli całą tą naszą pracę, którą przygotowaliśmy. Jeżeli postawialibyśmy tu jakieś adnotacje, jakieś schematy, chociażby jakieś odnośniki z numerkami, możemy sobie pobrać jako P D F i na przykład wykorzystać na platformie Moodle albo przesłać mailem takie materiały w ten sposób przygotowane. Jest to dużo szybsze niż tworzenie standardowej prezentacji w PowerPoincie czy z wykorzystaniem jakichś innych narzędzi. No a dodatkowo właśnie możemy tutaj kliknąć sobie udostępnij. No i teraz możemy skonfigurować, jaki dostęp jest do tej naszej, do tego Jamboarda, czyli do tej tak naprawdę no, tablicy interaktywnej. Tutaj dajemy sobie zmień. No i możemy tutaj zaznaczyć, że każda osoba mająca link do tego, który prześlemy, będzie mogła przyłączyć się i obserwować, jak to wygląda. No, czyli możemy tutaj sobie kliknąć w ten sposób, włączone, każda osoba mająca link. No i dajemy zapisz.
No i teraz jeżeli byśmy ten odnośnik przesłali do naszych uczniów, czyli uczeń wszedłby sobie przez dziennik elektroniczny, kliknąłby na takim odnośniku, no to będzie miał podgląd tak naprawdę tej lekcji na żywo. I proszę zobaczyć, że jeżeli ja tutaj teraz w tym systemie, tutaj mam gotowe, przejdę do pierwszego slajdu i tutaj na przykład yy, za pomocą żółtego odnośnika, żółtego mazaka zaznaczę sobie to, no to uczeń na podglądzie dokładnie widzi to samo w czasie rzeczywistym. Także jest to bardzo fajne narzędzie do takiej pracy zdalnej, ale na żywo, nie do udostępniania tych materiałów. To znaczy możemy oczywiście pobrać sobie taki materiał w P D F i, i wysłać go już po całych zajęciach jako taką notatkę z zajęć, które się wydarzyły, ale właśnie y, możemy się połączyć komunikatorem głosowym, chociażby na smartfonie, który leży obok nas. Możemy tam sobie włączyć właśnie jakiś komunikator głosowy, a dodatkowo uczniowie mogą mieć, jeżeli siądą przy komputerze w danym momencie, no to możemy z nimi na żywo prowadzić tego typu pokaz. Oczywiście warto sobie wcześniej przygotować jakieś tam materiały, tak żeby nie tworzyć ich, ich w trakcie zajęć, tylko po prostu mieć już przygotowane i w ten sposób się tym posługiwać. Tak samo uczniowie mogą tutaj, możemy poprosić jakiegoś ucznia, proszę bardzo Jasiu, zaznacz mi na tym, na tej mapie, gdzie jest Polska. Tak? No i uczeń bierze, zaznacza tutaj, bierze sobie na przykład żółty mazak, wybiera sobie tutaj flamaster i zaznacza, że Polska jest oczywiście tutaj. Tak, no oczywiście no, żartuję tutaj w tym momencie, ale uczeń może tak naprawdę i możemy odpytywać tego ucznia zdalnie, na żywo zadawać jakieś, uszczegółowiać pytania i w ten sposób z tym pracować. Myślę, że, że warto się z tym narzędziem zaprzyjaźnić, jest ono bardzo przyjazne, bardzo łatwo tutaj możemy w ten sposób pracować. W tym materiale to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do pracy w tym systemie.